Jeśli jesteś świadkiem zdarzenia, które Cię niepokoi i chciałbyś o nim zgłosić odpowiednie służby, zapamiętaj adres bezpieczny olsztyn kropka e u. Taką nazwę nosi portal, który powstał specjalnie dla mieszkańców Olsztyna. Będzie zawierał również informacje, które ułatwią życie w mieście.
Służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo wymagają odpowiednich narzędzi, żeby dobrze funkcjonować. Nowoczesne służby wymagają nowoczesnych narzędzi, w tym narzędzi informatycznych. Zakupiliśmy osprzęt odpowiedni dla służb oraz stworzyliśmy oprogramowanie, które umożliwia szybką wymianę informacji między służbami oraz ułatwia nam komunikację z mieszkańcami. Jednym z takich narzędzi jest portal Bezpieczny Olsztyn, który został specjalnie stworzony dla mieszkańców naszego miasta.
Odpowiedzmy na kilka zasadniczych pytań. Jak znaleźć portal? Wystarczy zapamiętać adres internetowy bezpieczny kropka olsztyn kropka e u. Z serwisem możemy połączyć się również za pomocą aplikacji mobilnej na telefony z Androidem, którą możemy pobrać bezpłatnie ze sklepu Play lub ze strony internetowej portalu.
Jeśli mamy aplikację, to wszystkie informacje możemy znaleźć właśnie w niej, bez konieczności wchodzenia na komputer i szukania portalu. Możemy również zrobić wszystkie czynności typu przesłanie zgłoszenia właśnie do dyżurnego miasta poprzez tą aplikację.
Jak zgłosić zdarzenie do portalu? Wybieramy opcję z menu Zgłoś zdarzenie. Wypełniamy krótki formularz z dwiema opcjami zgłoszenia anonimowego lub osobistego. Opisujemy zdarzenie. Możemy też załączyć zdjęcie. Ostatecznie wysyłamy zgłoszenie i gotowe. Od razu odbiera je dyżurny Olsztyńskiego Centrum Zarządzania Kryzysowego i zawiadamia odpowiednie służby. Czy powiadamiając o zdarzeniu musimy podawać swoje dane osobowe? Nie musimy. Jeśli jednak je podamy, informacja będzie bardziej wiarygodna dla odbiorcy. Podane przez nas dane pozostają jedynie do jego wiadomości.
Kogo zawiadomi dyżurny Centrum Zarządzania Kryzysowego? Odpowiednie zgłoszenia trafią do strażników miejskich.
Te zgłoszenia będą dotyczyły najczęściej zakłócenia spokoju, spożywania alkoholu, dewastacji, libacji alkoholowych, ale także spraw porządkowych, kontroli w kwestii odśnieżenia chodników, spalania śmieci w piecach i tym podobnych. Wszystko, co trafi do Straży Miejskiej, natychmiast zostanie przekazane dla strażników. Strażnicy, którzy będą w terenie, dzięki aplikacji, którą będą posiadali smartfonom oraz tabletom, będą mogli natychmiast podjąć interwencję i przekazać tą informację do centrum, czyli zwrotną, że reakcja była z naszej strony natychmiastowa. Cel jest jeden zasadniczy całego systemu: szybkość interwencji i efektywność, więc tutaj w tym kierunku wszyscy dążymy, a ta szybkość skupia się na tym, żeby mieszkańcy natychmiast otrzymali pomoc z naszej strony.
Funkcjonowanie portalu uskuteczni działania olsztyńskich strażaków, poprawi też komfort i logistykę ich pracy.
Te zgłoszenia, które będą wpływały do Straży Pożarnej, będą już po wstępnej weryfikacji przez dyżurnego miasta, co, co w znaczny sposób ułatwi nam obsługę tych zdarzeń z uwagi na to, że zdecydowana ilość ich wpływająca do portalu będzie już wyselekcjonowana przez dyżurnego miasta. Do nas będą wpływały te zdarzenia, w których zgodnie z ustawą i zgodnie z wykonawczymi aktami do tej ustawy, które dzisiaj regulują zadania Państwowej Straży Pożarnej, my będziemy musieli podjąć czynności ratownicze.
Przyzwyczailiśmy się już do numeru alarmowego sto dwanaście. Dotyczy on jednak innych zdarzeń niż te zgłaszane za pomocą portalu Bezpieczny Olsztyn.
Pod numerem sto dwanaście można zgłaszać te przestępstwa, które wymagają natychmiastowej interwencji, które zagrażają życiu i zdrowiu. Natomiast portal to jest takie miejsce wymiany informacji i na pewno dostaniemy każde zgłoszenie, które Państwo zgłoszą, czyli od czujności mieszkańców, od ich reakcji będzie zależeć to, czym my się będziemy zajmować.
Dyżurny Olsztyńskiego Centrum Zarządzania Kryzysowego nie tylko odbierze komunikat wysłany przez mieszkańca i zawiadomi wszystkie potrzebne służby. Umieści też na portalu informacje o zdarzeniu, a jeśli zgłoszenie nie będzie anonimowe, także o jego statusie. Mieszkaniec uzyska więc kompleksową informację na temat zdarzenia, od momentu jego zgłoszenia do zakończenia sprawy.
W Olsztynie jest to projekt pionierski, jeszcze do tej pory nie mieliśmy takiego portalu. Jest to portal, który zwiększy komunikację pomiędzy mieszkańcami a służbami porządkowymi, służbami zajmującymi się bezpieczeństwem, czyli podniesiemy tę niezwykle istotną wartość dla mieszkańców Olsztyna, czyli bezpieczeństwo.
Portal Bezpieczny Olsztyn to również najszybsze i najbardziej aktualne źródło informacji w mieście. Dowiemy się stąd nie tylko o zdarzeniach, ale również o wydarzeniach i o imprezach. Ułatwi także poruszanie się po Olsztynie. Na bieżąco będziemy wiedzieli o awariach czy o tym, gdzie trwają prace budowlane. Znajdziemy tu też cenne wskazówki i poradniki, które nauczą odpowiednio reagować na zdarzenia ryzykowne lub niebezpieczne. Będą tu też wszelkie niezbędne numery alarmowe.
Portal jako narzędzie służące przede wszystkim mieszkańcom przypadł do gustu przedstawicielom Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego działającego przy wojewodzie warmińsko-mazurskim.
Jest to bardzo ciekawa inicjatywa. Portal, który powstanie w Olsztyńskim Centrum Zarządzania Kryzysowego, na pewno się sprawdzi i będzie przydatny dla mieszkańców miasta. Mam nadzieję, że na bazie tego portalu powstanie aplikacja, powstanie portal o zasięgu regionalnym, który będzie służyć mieszkańcom całego województwa.
Portal został wykonany tak, aby wszystko było klarowne, by można było szybko dotrzeć do zawartych w nim informacji. W łatwy sposób będą poruszać się po nim zarówno młodzi, jak i starsi użytkownicy. Serwis Bezpieczny Olsztyn zacznie funkcjonować od pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku.
My mieszkańcy znamy doskonale swoich sąsiadów, znamy swoją okolicę. Poprzez szybką naszą reakcję nasze służby będą mogły działać szybko, sprawnie, skutecznie, a my wszyscy będziemy czuć się jeszcze bardziej bezpiecznie w naszym domu, jakim jest Olsztyn.
Omega, Omega, tu trzysta jeden zero zero, proszę przygotować się, podam komunikat. Usiłowanie kradzieży pojazdu Toyota Yaris, kolor czerwony, powtarzam, Toyota Yaris, kolor czerwony na ulicy Orłowicza.
trzysta jeden dwa cztery siedem podejmuje interwencję na ulicy Orłowicza.